Ale, ale moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Fortnite, moi drodzy, i pokażę wam mój progres, który zrobiłem w mojej wiosce palionowo. Oczywiście partnerem tego odcinka jest Epic Games, moi drodzy, i od razu przedstawię wam moją szafkę. W mojej szafce są stroje, moi drodzy, które są wszystkie zmienione w LEGO, tak, które wszystkie stroje, które wy macie w Fortnite, to w Fortnite LEGO zmieniają się na LEGO, moi drodzy, i jest ich mnóstwo, jeżeli macie mnóstwo stroi, także jest ich bardzo, bardzo dużo. Ja się zakochałem w tym pomidorku i widzowie, mamy tutaj oczywiście dwa tryby. Jakie mamy? Czyli przetrwanie, które dzisiaj będziemy grali cały odcinek, i jest też piaskownica. Piaskownicę wam w dwóch ostatnich odcinkach pokazywałem. Piaskownica polega na tym, że możecie się tam po prostu bawić. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda, wpadnijcie na poprzedni film, a dzisiaj skupmy się bardziej na przetrwaniu, bo chcemy podbić pustynię oraz zimę. Chciałbym tam dzisiaj pójść, a jest tam bardzo ciężko, także dzisiaj będzie się bardzo, bardzo dużo działo. I jesteśmy w mojej wiosce. Moi drodzy, w mojej wiosce jest wiele, wiele, wiele rzeczy. Jak widzicie, mam już lepszy mieczyk, czyli długi miecz, który jest no, znacznie lepszy. Moja wioska już się rozbudowała, zrobiliśmy, o patrzcie, tutaj teraz marmur zrobiłem. E, już wam zaraz pokażę dlaczego. Słupko korzenie również zrobiłem, bo idziemy dzisiaj na wyprawę i to bardzo długą. E, chcę, chciałem tak, ulepszyć stół rzemieślniczy, już mogę. Nie mogę, bo jest piaskowy pazur i piaskowa skorupa, a dzisiaj idziemy na pustynię. Będziemy musieli zabić wilki i te takie ziomeczki, które wystają z piasku tym razem, nie z trawy. E, I wtedy będziemy mogli u- ulepszyć stół rzemieślniczy, który da nam lepsze jeszcze miecze, kilofy, łopaty, sikiery i tak dalej, i tak dalej. Dlatego będzie trzeba się uzbroić, moi drodzy. E, żeby pójść na zimę, zrobiłem sobie takie burgery pikantne, które e, umożliwiają mi, że nie zamarznę, tak, na jakiś określony czas i mam dwa takie, e, ale na razie je zostawię, bo dzisiaj, na, znaczy na sam początek, pójdziemy sobie na pustynię, bo na pustyni możemy również zebrać sobie takie pikantne, co prawda, o, takie pikantne papryczki, które będziemy również jeść na zimie, bo też chronią nas przed zimnem. Także te pikantne mamy, tego burgerka. A, bo ja je mam w środku, to ja może zostawię je tutaj, o cyk, żeby ich nie stracić oczywiście. Bo jakbyśmy jest... O, zrobiłem też mini... O, patrzcie, coś wyrosło. <gasps> Wyrosło! Mamy śniegojagody, patrzcie, możemy je zbierać. Śniegojagody też są w ogóle dobre. Jest ich tutaj więcej, ale na razie nie będziemy ich brać. Wezmę sobie jakieś... Mm, jakie jedzonko sobie zabrać na podróż, takie... Nie, nie za drogie, żeby nie... Klepo, klepo jagody? A, będę szybszy, okej. Klepo jagoda, jak to śmiesznie brzmi. Eee, czy coś jeszcze mogę zabrać? Bo nie chcę, nie chcę tak jedzenia zużywać wszystkich. Śniegu jagody też nie chcę. Dobra, dyńki będę jadł, trudno. Będę jadł dyńki, jakieś maliny sobie pozbieram po drodze najwyżej. Eee, klepo sok tu jest, który też... Da... Dobra, to możemy to wypić, bo szybciej będziemy biec. Eee, czy coś jeszcze? Słupko, korzeń. Tu możemy ulepszyć. Patrzcie, już mamy czwarty, trzeci level wioski, poziom. I ulepszmy wioskę. Deski muszę zrobić. Czy ja mam deski?
Dechy, dechy, mamy dechy. dziesięć desek, aha, czyli muszę zrobić ich po prostu... Po prostu muszę ich zrobić więcej. Czy mam zwykłe drewno? Mam tylko jedno zwykłe drewno. O, tu mam znacznie więcej. Dobra, zróbmy sobie dechy. I dzięki dechom, przyjaciele, pięć desek. Ulepszymy wioskę na kolejny poziom. Patrzcie, ile w ogóle już jest ludzi w tej wiosce. Aha, dobra, niektórzy poszli sobie do... Na, na łowy i tak dalej. Ale co, jest tutaj ktoś? Halo, halo, jest tu w tym... Patrzcie, w ogóle te domki są tak kozackie. Mamy tak, tyle co łóżek, czyli jest... O, właśnie, Spa, Spark Plug, to jest jedna osoba. O, tam chodzi. Patrzcie, tam chodzi, to jest jedna nowa osoba. Yy, mamy oczywiście... O, ten ziomeczek, czyli Miałśniak chodzi cały czas ze mną. Mamy łóżko Miałśniaka i, i ten, no naprawdę coraz, coraz... A to jest moje łóżko. <laughs> Tak, ja sobie żyję w tym miejscu. E, dobra, e, chyba się już dechy zrobiły, uwaga, uwaga. Deseczki i będziemy mogli ulepszyć wioskę na kolejny, kolejny poziom. Ulepsz wioskę. Ja nie... Ulepszamy! Cyk! Jeszcze kolejny i poziom łąki czwarty. Przepięknie, naprawdę i coraz więcej ludzi będzie się tutaj zlatywać. E, Okej, jestem głodny. Hm, no niestety, muszę sobie zjeść mięsko. I idziemy na pustynię, ale ja naprawdę będę musiał wziąć dużo jedzenia. O nie, to tak nie może wyglądać. Jajko? Weźmy sobie jajko w takim razie, nie wiem, zjemy sobie jajo. Muszę wziąć naprawdę dużo jedzenia. Odłóżmy rzeczy, których nie chcemy stracić, czyli jakiś marmur, czyli jakieś kości. Czy, czy możemy zrobić na zapas jeszcze jakieś narzędzia? Yy, bo ja bym potrzebował tak, kilof, kil, ja to kości odłożyłem. Musimy zrobić dwa kilofy na wszelki. Musimy zrobić dwa miecze i wtedy będę się czuł bezpiecznie, żeby iść w dalej, dalszą podróż. Czyli robimy tak, kilof, stwórz, elegancko i tworzymy od razu kolejny długi miecz. I może jeszcze jeden i damy miałśniakowi, patrzcie. Ja chcę mieć dwa, bo ja będę oczywiście większą robotę robił. Miałśniak, yy, masz, kontynuuj. I dajmy, podaruj mu długi miecz. Nie ma za co. Patrzcie, teraz miałśniak leci z długim mieczem. Dobra, lecimy tak. Od, odłożę, tu jeszcze mamy. A tak, kolbę kukurydzy, to będzie jedzonko. Jedzonko mamy, kilof mamy. Mamy tylko jeden kilof, tak? Mhm. Jeden kilof to niewiele. Jeden kilof to niewiele. Sikierki mamy dwie na szczęście. To odłóżmy, kije. A te kije weźmy może na wszelki. Drewno, granit. Ja te rzeczy wezmę na wszelki. Nie, nie wszyscy. Czy ja mogę to podzielić? Rozdziel. O! Mamy. Kości. Rozdziel. Weźmy sobie tylko pięć kości. Troszkę, żeby mieć po prostu na zapas. Tego nie chcemy. Yy, marmurowa płyta. Tego na pewno też nie chcemy brać ze sobą. Tego na pewno też nie chcemy brać ze sobą. Dynki chcemy, bo to jest jedzenie. Pnączy też nie. Tarcze nie potrzebuję za bardzo. Dobra, no my chyba jesteśmy gotów, mi się wydaje.
Jesteśmy gotów na podróż. Idziemy, Miałściak, widzowie. Gdzie jest pustynia? Ultra daleko. Pustynia jest ultra daleko, jest ona na samym dole mapy. Także musimy się tam wybrać, a zima jest w tamtym miejscu gdzieś. Także najpierw idziemy dzisiaj na pustynię, pozwiedzać, pozabijać i, poz... i po, poz... pozbierać jakieś rzeczy ważne dla mnie. No a potem będziemy działać dalej. Także ja z Miałśniakiem, widzowie, wybieram się na podróż, która czeka mnie i będzie ona bardzo, ale to bardzo długa. Dzisiaj, dzisiaj w odcinku bardzo dużo się będzie działo, także oglądajcie cały film. Dobra, moi drodzy, musiałem całą noc przeczekać, bo było zimno i nie mogłem iść dalej, także no teraz zasuwamy w dzionek, moi drodzy, na pustynię. Dobra, jesteśmy na pustyni, moi drodzy, co to za tęcza? Co tu się dzieje? Dobra, o patrzcie, tutaj od razu mamy papryczki, które warto z... O, już, już skorpiony. W ogóle wszystkie moby na pustyni są mocniejsze, co jest ciężkie, naprawdę. Dobra. Ale dobrze, że mamy tego ziomeczka, widzę, ten ziomeczek wypadł. Tu ze skorpiona wypada mięso. To jest tak mocne. Idziemy, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. O nie, a ja nie mam życia. Nie, to tego właśnie musimy zebrać, jego mnie nie goni. Żarty, to są żarty. Ja nie wiedziałem, że on te kamienie rozwalają, co to ma być? Jezu, zbliżamy się do mojego plecaka, ja musiałem z wioski biec tutaj. No i już mnie atakują skorpiony. To są jakieś żarty? Skorpiony są... Dobra, moi drodzy, przetrwaliśmy tę, tą noc, naprawdę było ciężko. Miałśniak zginął raz i wiem już, że muszę trzymać się na razie od mobów z daleka, bo umieram cały czas i muszę biec z wioski, to jest męczące, ale... Ale o, olejmy moby, musimy na nie po prostu uważać, zbierajmy plony, które nam się uda zebrać. I potem idziemy na zimę, dokładnie tak. Trzeba jak najwięcej papryczek zebrać, żeby nam było potem cieplutko na zimie, dokładnie. Ale patrzcie, jaka ta pustynia jest przepiękna. Naprawdę, jak to wygląda. Ej, tu jest jakiś biwak. I domeczki, dobra. Trzeba posprawdzać te domeczki, może coś tutaj będzie. Proszę, o, jest i skrzynia. Nasiona, o, śniegojagód i mąka. Dobra, zbieramy to. Będziemy mogli więcej zrobić tych burgerów, widzowie, które nas utrzymują przy życiu. Także będzie pię... O nie! To jest cała wiocha, my nie damy rady tej wio... Czekajcie, ja chcę sprawdzić, czy on będzie silny. No dawaj, kolego. Chodź tu. Jaką ma dziwną twarz! Dobra, od razu go tutaj... Jest ich wie... O nie! Kusznik! Dobra, oni są słabi, oni są słabi. Dobrze, nie, zginę, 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 zginę. Spadam, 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 spadam. Uciekam, uciekam, Miałśniak, ty zginiesz!
Miąśniak, proszę, nie rób tego. Miąśniak. Jak tu jest ciężko, ja nie, ja nie biję się z nikim, ja unikam walki teraz. To jest niemożliwe. Zbieram T T. Miałśniak, uciekamy, spadamy stamtąd. Miałśniak, bo zginiesz. Tam się za dużo dzieje, naprawdę. Muszę jeszcze bardziej ulepszyć wioskę, ale już naprawdę mam wysoko ulepszoną wioskę, nie? Długo, długo pograłem, ale widzę, że to jeszcze, to jeszcze nie jest to. Widzowie, że pustynia to jest chyba... O, jest i on. Ja chcę zobaczyć tylko, ile on bije. Jak on mnie zabije. Ja może... Nie, jeszcze te, te skorpiony też są w ogóle ultra mocne. Ten skorpion jest jakimś... Dobra, ja stąd, ja, ja, ja idę stąd, nie, ja, ja z nimi się, ja z nimi nie rozmawiam. Idę zobaczyć do góry, jak to wygląda sytuacja. Dobra, ja wezmę sobie jedzonko jakieś, mięsko, żeby mieć troszkę więcej życia. Takiego bezpiecznego. O nie, nie mogę mieć więcej... O jest, mam dwa serca dodatkowe. Dobra, dobra, dobra. Wiem, że serduszka też się da zdo... <gasps> Tam jest jakieś złoto! Ale mi się wydaje, że mam za słaby kilof na to. Obstawiam tak na... Na dziewięćdziesiąt procent mam za słaby kilof na to, na sto procent. Dobra, może... O, jakaś skrzynia, ale ta skrzynia będzie chroniona, obstawiam. O! Nasiona papryki! Nie, pająk! Co to za bomba? Ej! Bo to, tam ten dynamit by mnie zabił! Dobra, nie, spadamy stąd, spadamy stąd. Co to jest? Oni pilnują tego, ale wziąłem przynajmniej nasiona papryki, będę mógł sobie farmę zrobić. Yeah, yeah, może moi drodzy, mamy nasiona papryki. Zbierzmy tego serio dużo. To się przyda na zimie, tam na zimie mi się wydaje, że jest bardzo zimno. Jestem ciekaw, jak zima wygląda, bo pustynia jest perfekcyjna, szczerze. Znajdźmy tutaj domki, na razie nie będziemy się bić ani z wilkami, ani ten, bo ciężko mi będzie ich pokonać. Ale głównie bym chciał y, polutować, czyli po prostu pozbierać rzeczy z domków i, i z innych rzeczy, także no mam nadzieję, że mi się to uda. O, patrz, kolejny, ale tutaj znowu są... Ile tu jest ludzi! Muszę znaleźć bardziej opuszczone domy. O, tam już jest koniec pustyni. Muszę znaleźć bardziej opuszczone domy. Bo tutaj, widzowie, no nie mam ani, ani kuszy. Przecież ta kusza by nic nie dała za bardzo. Mam mocny miecz. Dobra, czy jest tutaj cokolwiek jeszcze? Proszę mi powiedzieć. Szukamy domków. Przeszukujemy ca... Ja chcę z... O nie! Dobra, dobra, idę to przetestować. O nie, jest dwóch! Dobra, idę sprawdzić. Nie, ja się boję. Ja muszę zjeść, ja muszę zjeść, ja muszę zjeść, ja muszę zjeść. Nie, nie uważaj, miałśniak! Ty mu nic nie bijesz, mia... Nie, miałśniak zginął! Spadamy, ja, ja to, ja to... Nie, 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 nie. Spadajcie, spadajcie ode mnie. Dobra, te kulki głupie, weźcie mi. Ja ich potrzebuję potem. Ale ich, ja bez miałśniaka ich nie zabiję tutaj.
Jestem sam, sam jestem na nich. Nie dam rady. Nie dam rady, na pewno nie dam rady sam. Dobra, idę. Idę dalej. Idę dalej, idę dalej. O, papryczka. Chcę jakiś domeczek znaleźć. Tym więcej tej mąki. Głównie, głównie zbieram na te burgery, żeby na zimę iść, moi drodzy. Potem, bo na zimie może znajdziemy... O nie! Ten wilk też jest przemocny. Miałśniak właśnie, miałśniak widzowie zginął przez tego wilka. O, jest i miałśniak! Miałśniak, nie bij się z tym, nie bij, nie bij się z tym wilkiem. Ani, ani się waż bić z tym wilkiem. No miałśniak! Myślałem, że zginął przez wilka, nie? O, są jakieś, jakieś opuszczone coś, chodźcie. Dobra, do... O nie! Ej, dobra, dobra, sta, sta, stoczę z nimi bitwę, trudno. Ej! Miałśniak, gdzie ty? Miałśniak? No chyba żarty, że miałśniak znowu... No przecież ja sam w to gram, miałśniak, czemu mi nie pomagasz? Proszę, czujesz ciepło. O nie, mi jest gorąco! Zostawcie mnie, zostawcie mnie, to jest... Za dużo was jest. Ile tu jest mobów? Spadajcie. O, o. Nie, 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 coś mnie... Co to było? Już swojego plecaka, no co to było? Co mi, co mnie załatwiło? Ej, na, ej, to chyba kamieniem! Widzicie, oni mnie mają na hita. No jestem znowu w swojej wiosce, nie wierzę. Nie, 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 no błagam. Ja znowu muszę iść na pustynię po swoje rzeczy, bo tam mam mąkę i to wszystko. Ja opuszczam na razie pustynię, przyjaciele. Przewinęliśmy się przez nią, <laughs> jak widzicie, nie jest tam kolorowo. Ja muszę teraz znowu wrócić do bazy, stworzyć sobie burgery i potem idziemy w takim razie... Nie! Nie! Odejdź ode mnie! Odejdź, uciekamy z tej pustyni. Już jeszcze jest, jeszcze jest noc, nie? Najgorzej. Ale jestem ciekaw, co ta tęcza robi. Patrzcie, jak ona jest piękna. Dobra, yy, ulokujemy się na razie tutaj, wejdziemy sobie, zrobimy sobie tu... O wow, zimno! Zimno, zimno, zrobimy sobie tu ognicho. Będzie pięknie, pyk. Tylko gdzie mia- czy miałśniak znowu zginął? Widzowie, miałśniak znowu zginął. Ej, patrzcie, detale wody na klockach. Patrzcie, jak pada deszcz. Są detale wody na klockach, ale ładne! Temu się nie przyjrzałem aż tak, widzicie to? Jo! Ale fajnie, jest miałśniak, dobra, musimy przeczekać noc. Czy mamy burgera jakiegoś? Nie mamy. Dobra, nie ma w sumie co czekać, widzowie. Ja, ja lecę do wiochy, czyli muszę być znowu tu do góry. Tworzymy rzeczy potrzebne i idziemy na zimę. Bierzemy pochodnie do ręki, żeby nie zamarznąć oczywiście, także... No długa podróż jeszcze nas znowu czeka. O widzowie, to żebym się dzisiaj nabiegał i to <laughs> dużo, dużo. Tworzymy burgery i idziemy na zimę od razu, moi drodzy. O, patrzcie, od razu mamy śniego jagody, śniego jagody. Patrzcie, cyk. Ej, mogę... Jest ich więcej.
Dobra, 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 muszę to... Nie mam miejsca. Miejsce, miejsce, dobra, to wyrzucamy, to wyrzucamy, to w ogóle nie jest bez sensu. To wyrzucamy. Granit, dawaj mi śniego jagody. Dobra, mamy burgerka, mamy mąkę, potrzebujemy do tego, co potrzeba było do tego? Potrzebujemy zrobić mięso, o, no wszystko mam. Mięsa mi brakuje, mam tylko jedno mięso? Czekajcie, ile tych burgerów mam? Raz. Trzy mi raczej wystarczą, raz. Halo, drugi. Jest, dobra, dobra, są trzy. Trzy burgerki mam, widzowie, no starczą, starczą. Trzy burgerki powinny jak najbardziej wystarczyć. Obstawiam, że na zimie również te moby będą przepotężne. Także będę musiał uważać. Na pewno zostawiam rzeczy, których nie potrzebuję i z którymi nie chciałbym zginąć raczej, więc to sobie zabierzemy. Nasiona na pewno zostawiamy. Za co by tutaj dać? Tu nie ma miejsc już. O, tutaj nasionka zostawiamy, dynię zabieramy. To zostawmy, mąkę zostawmy, e, kukurydzę zostawmy jako jedzonko, to wyrzućmy. To tutaj, pro to też wyrzućmy. Dobra, bierzmy to, co mamy, widzowie. To, co mamy, z tym idziemy po prostu. Biorę mieczyk. Mam nadzieję, że miałśniak pójdzie ze mną. Dobra, idę. Idę, widzowie. Idziemy na zimę, a zima jest w tamtym... Ja już, już widzę tą zimę. Dobrze, że są góry, nie? To od razu widać. Ja, ja piję ten kleposok i będziemy od razu szybko biegać. Znaczy szybciej biegać. Będzie nam się szybciej regenerować ten pasek przez ten kleposok. Idzie za nami, miał... jest i miałśniak, jest i miałśniak. Idziemy, widzowie. Podróżujemy. No dzisiaj totalne podróżowanie. I to nie jest daleko. Patrzcie, ta zima jest od razu blisko. Tylko trzeba uważać na zimno. Mhm. Mamy pochodnie? Są pochodnie, ognisko jakieś. Drewno mamy na ognisko. Wszystko mamy. No, widocznie jesteśmy gotowi na podbój zimy. Czy nam się wszystko powiedzie? Mam nadzieję. Czy nas coś nie pokona? Mam nadzieję, że nie. <laughs> Zobaczymy. Ej, co to? Tam jest sowa? To jest jakaś żaba? Już czuję zimno. A, przez to. Dobra, ja od razu zjem jednego burgera. Ja sobie jestem ciekaw, jak to będzie działać. Uwaga. Ale go się długo je. O, jesteśmy odporni na zimno, patrzcie. Bie- bierzemy jeszcze więcej tych ja jagódek. Tam się nie da, da się wejść? O! Nie da się wejść. Ja chcę zobaczyć, co tu, co tu jest. To jest skrzynka! O, maliny, mm, ale ja myślałem, że coś lepszego będzie w takiej pięknej skrzynce, która jest na pniu ostatecznym. I co tu, co w nas rzuciło, że tak... O, ale się zaczyna mroźnie. Jestem ciekaw, czy jesteśmy mocno odporni na to zi- zimno. Oj, już jesteśmy na zimie. Jesteśmy na zimie, właśnie wchodzimy na zimę. Ale klimat się robi. O nie, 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 nie. Na razie nie ma lepszych mobków, więc na razie jest spokojnie. Mamy pełno tych jagódek. Czy te jagódki też spowodują to? Ale patrzcie, jest mi w miarę ciepło, jest tak... <gasps> Co to jest za potwór?
Co to za potwór? Co to jest? Ale potem, to jest jakiś boss? No chyba, ja nie wiem, ja nie wiem, co trzeba mieć, żeby go pokonać, nie? Jak on wygląda? Dobra, jemy to. Jeszcze jeden. Jeszcze nam cieplej jest. Dobra, świetnie. Robimy tak, bierzemy pochodnie do ręki. Ej, dobra, tamten po... O nie, to jest zimowy jakiś ziomeczek. Oj, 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 agresywny. Tam jest ognisko. A tam ludzie mają biwak. Ja nie mogę, ale my w rejony teraz wchodzimy, nie? Ale nie ma zimno, no mówiłem, że ten burger pomoże, widzowie. Burgeł. Burgerek piękny. Ale tam jest lód. Dobra, coś czuję, że tu będzie jaki klimat. Patrz, jakie fajne ślady robimy, klocuszkowe. Eee, jestem ciekaw, ile on bije. Dobra, ja chcę go pok- O, on poleciał. Dobra, muszę sprawdzić. Eee, nie, nie. Nie, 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 nie. Na pewno, na pewno się, on, on, czy on jest lepszy niż ten piask, on jest chyba lepszy niż piaskowy. Ej, uciekaj, miałśniak, bo ty, nie, miałśniak, nie idź na niego. Miałśniak! Miałśniak umarł, no miałśniak. Co ty narobiłeś? Dobra, ja chcę najpierw pozwiedzać po prostu. Ej, on mnie dalej goni? Błagam mnie. Błagam mnie. To są wilki? Nie, owce. Owieczki albo kos, kozy. Cześć. Hej, hej, hej. Witam, witam. A tu jest, tu jest mocno, no. O, jest jakiś budyneczek. Ciekawe, co tam u góry będzie. Nie wiem, czy tam, tam dam, dam, dam radę w ogóle wejść. Ale pozwiedzaliśmy dzisiaj, byliśmy dzisiaj na trzech różnych biomach, powiem, no. Powiem, że pustynia była ultra ciężka, to tutaj... To jest łatwiej, bo tu mniej mobów chyba jest, no ale w sumie zima to... Ej! On znikąd wyszedł! O, miałśniak, nie bij się z nim! Ej, to jest jakiś mini zameczek! O, uuu, nasionka by... Ła! Co to? Co to? Co? Niewidzialny typ! Do tego się nie spodziewałem totalnie, że jakieś duchy mnie będą bić w tym zamku. No dobra, zamek kojarzy się z duchami, ale... No, do przesady, do przesady. Ja, ja teraz tam dojdę, przecież tam jest zimno. O nie! Ja nie wiem, czy ja teraz... Dobra, biorę te jagody na wszelki. Ej, dobra, to czuję, że... O, mamy... Dobra, dobra, damy radę. Musimy. Musimy dać radę. Nie jest to jakoś daleko, ta pustynia była o, o wiele dalej. Idziemy tam. Nie, nie ten. <laughs> Musimy dać radę. Musimy. To będzie ciężkie. Dobra, dzieje się. Od razu jem paprykę. Od razu jem śniegojagodę. Ja nie wiem, czy ja tu przeżyję, bo już, już mi widzę, że jest zimno. A tu są duchy w tym, ja nie idę do tego zamku. Ja muszę dotrzeć do swojego... Ja będę tak, taki wolny.
Proszę, musisz tam dobiec. Dobra, biorę to. Będę musiał burgerka zjeść. Ja zmarnowałem jednego burgerka, bo zginąłem. Będę musiał być bardziej ostrożny. Gdzie? Tam jest, tam jest, tam jest. Muszę tam dobiec. Proszę, mamy dużo jedzenia, mu to musi się udać. Nie jesteśmy, nie jest nam aż tak zimno na szczęście, więc, więc jest chyba w miarę okej. Dobra, biegniemy. No nie, wilk. To jest zimowy, nie, to jest zwykły wilk. Dobra, zwykły wilk, to nie jest źle. Jak ja mam tam wejść? Tam jest znowu ten, ten duszek pokona. Dobra, duszek, proszę. Dobra, ja tam wchodzę i wychodzę. Spadamy! Nie, wilk, zostaw, zostaw mnie. Nie, miałśniak. Ale miałśniak mu dużo wziął. Dobra, robię tak. Proszę, żeby mnie żaden duszek nie zaatakował. Tam nie idę do środka, bo widzę, że tam... Dobra, pomogę ci. Eee, burger! Bułgę! Dobra, szamemy, szamemy, będzie nam ciepło wtedy. Ostry bułgę, dobra, lecimy. Uuu, dobra, to był zwykły wilczek na szczęście. Idziemy dalej, chodźmy w głę... Dalej, dalej mi zimno? Oh no. O, teraz będzie tak, teraz będzie okej, pochodnia mi jeszcze coś da. Chodź, miałśniak, idziemy! Bo im w głąb idę dalej, tam patrzcie, tych zameczków jest coraz więcej. Im w głąb idę dalej, to jest chyba zimniej. O nie, już znowu odczułam zimno. Ale chcę zobaczyć ten biwak tam. Co tu się dzieje? Na, naprawdę zima i pustynia to jest pogrom. Muszę jeszcze mocniej wzmocnić się po prostu, żeby tu... O, po, ale podbijamy tych ludzi. Co oni mają za bronię? Oni mają jakieś... Oni mają jakieś sikiery! Ludziki! Nie daję się z wami w bójki. Mamy piękną górę z lodem i tak dalej. Więcej śniegojagódek. O, widzę tam kolejne ognisko. Dobra, mam dużo życia, więc na spokojnie, to mi nic nie robi. O, tam do góry nie wejdziemy, nie ma opcji, bo mi się wydaje, że tam już totalnie zamarzniemy. Chociaż nie jest aż, no, aż tak zimno nam, ale weźmy te, te śniegojagody są dobre. Ja muszę je zabrać. Ja muszę ich zabrać bardzo dużo. O, to jakiś byk? Jeleń? Renifer? Nie, to krowa. Nie, to byk! Wygląda bardziej jak byk. Dobra, zje. Co tam jest taki smród, widzicie to? Ej, patrzcie. Co to? Ej, co to było? Mięsko leży. O nie, tylko nie ty, tylko nie ty, tylko nie ty, tylko nie ty. O, o kurde, to jest, nie, więcej ich. Nie. U, nie, dobra, dobra, one... Nie! Nie, co to za wilk? Co to za wilk? Zostaw mnie! Nie, zimowy... Zginę. Nie!
Nie, ten wilk jest zbyt mocny. Ten, to jest, to jest zbyt mocne, widzowie, serio. Zwiedziliśmy dzisiaj pustynię, zwiedziliśmy dzisiaj zimę. Yy, muszę iść teraz po swoje rzeczy, widzowie. Grało mi się wyśmienicie, choć było ciężko. Rozbudowałem swoją wiochę, ale potrzebuję jeszcze troszkę zmian z mojej postaci, żeby być po prostu silniejszym. Chociaż dużo już zrobiłem. Moi drodzy, pamiętajcie, że w szafce waszej, wasze stroje są z Lego. Wszystkie, które macie, dokładnie tak. Pamiętajcie, kod twórcy Palion myślnik YouTube. Wpisujcie sobie mój kod twórcy. Zapraszam serdecznie, jeżeli chcecie grać ze mną razem w Fortnite Lego, no to macie link w opisie przede wszystkim. A teraz wam pokażę pokrótce, jak pobrać Fortnite Lego, jeżeli ktoś nie wie, a jest to bardzo proste. Moi drodzy, teraz szybki poradnik, jak zagrać sobie w Lego Fortnite. Już wam to, to jest bardzo proste, już wam szybko tłumaczę. W przeglądarce wpisujecie sobie Epic Games. Pobieracie sobie na sam początek, oczywiście ja już to mam na komputerze, pobieracie sobie na sam początek Epic Games. Tu macie pobieranie, to jest, to jest bardzo proste i gdy już będziecie mieli program Epic Games, ja już tu mam oczywiście, to potem wchodzicie w sklep, jak już macie pobrane, jesteście zarejestrowani, wchodzicie w sklep, wpisujecie Fortnite, pobieracie sobie oczywiście Fortnite'a, ja już mam w bibliotece, bo już mam pobrane, także klikamy biblioteka. Jak już mamy Fortnite'a, to go oczywiście uruchamiamy i lecimy dalej. I gdy już odpalimy naszego pięknego Fortnite'a, moi drodzy, wchodzimy tu, macie, patrzcie, Lego Fortnite, klikamy i co? I co mamy? Intro i jesteśmy od razu w Lego Fortnite, potem tylko już wybieramy świat i tworzymy co zechcemy. Pamiętajcie, że partnerem odcinka był Epic Games. Link w opisie.